Cześć kochani. Dzisiaj słuchajcie krótko, ale przychodzę dzisiaj do Was z konkretnym wezwaniem. Otóż proszę Cię, usłysz teraz to, co chcę Ci powiedzieć. Nie tylko wysłuchaj, ale usłysz swoim sercem i swoją duszą, ok? Otóż zacznij mówić światu o tym, w czym jesteś świetny. Zacznij o tym mówić światu. Bo słuchajcie, i dlatego postanowiłam nagrać ten film. Dzisiaj znowu zetknęłam się z tym, że przyszła do mnie cudowna osoba, że jest tyle cudownych osób, specjalistów, wiecie, które coś robią, które działają, które, okej, możliwe, że to jeszcze dzisiaj nie jest jakiś mega hulający biznes, ale mają jakieś pasje, mają swoje talenty, wiecie, jakby robią coś cudownego w życiu, a nikt o tym nie wie, albo inaczej, przyjmują postawę w stylu nie no wiesz, no ja coś tam robię, ale nie no fajnie, nie no, okej, ale tam, wiesz, jest 100 innych osób lepszych ode mnie w tym, co robię. Nie! Słuchajcie, masz zacząć od dzisiaj mówić ludziom to, w czym jesteś świetny. I masz to robić z pełnym przekonaniem i z pełną wiarą w siebie. Bo słuchajcie, my nie po to przyszliśmy na ten świat, żeby być jakąś, nie wiem, sierotką Marysią albo zagubioną calineczką w lesie. Ty przyszłaś i przyszedłeś tutaj po to, żeby odkryć swój największy talent i dzielić się nim z ludźmi, ze światem. Tak? Żeby być z siebie dumnym, żeby czuć swoją wartość, żeby chwalić się tym, co świetnego jest we mnie, co świetnego potrafię robić. Chwalić się, słuchajcie, tym, w czym jestem świetny. Ja jestem świetna w tym, co robię. Jestem świetna w tym, co robię. Jestem genialna jako psycholog, jako coach, jako terapeuta. Jestem w tym genialna, jeśli chodzi o rozpoznawanie u ludzi to, czego oni sami o sobie nie wiedzą. Potrafię czytać genialnie z ludzi poza słowami. I to jest mój dar, to jest mój talent. Ja to wiem. Jestem w tym świetna. A ty? W czym jesteś świetny? W czym jesteś świetna? Co poczułeś? Co poczułaś teraz, jak to powiedziałam o sobie? Pomyślałeś sobie, bo wiecie, my mamy trochę taką polską mentalność w stylu albo nie, albo gramy sierotkę Marysię, albo zazdrościmy, albo potępiamy tych wszystkich, którzy są siebie pewni, którzy mówią, nie, no jaka bezczelna, no nie, no jak ona mogła tak powiedzieć? Świetna, no bezczelne, nie? Ukuło cię albo zdziwiło cię, że tak mówię? Jeśli tak, to oznacza, że bardzo natychmiast, mega potrzebujesz zacząć cenić siebie, że potrzebujesz zacząć cenić to, co robisz.
Ponieważ samemu udajesz kogoś, kim nie jesteś, sprowadzasz siebie, pomniejszasz swoją wartość, dewaluujesz to, co robisz i znaczenie tego, co robisz, tak? W imię czego i po co? Wiecie, ja wiem, że w Polsce jest trochę taka mentalność zaniżania siebie, pokorne ciele, dwie matki sieje i inne bzdury, ale to są bzdury, to są bzdury. Potrzebujesz zacząć chwalić się tym, co robisz. Nieważne, czy to jest już coś na wielką skalę, czy coś małego, co robisz w zaciszu swojego domu. Jeśli jesteś w czymś świetny, a na pewno jesteś, bo każdy z nas, słuchajcie, ma taki talent. Ja skończyłam wiele szkół, kursów i okej, super, ale oprócz tego jeszcze, wiecie, liczy się to coś niezwykłego, to, z czym każdy z nas przychodzi i ty również to masz. Tylko odkryj to, przestań się zaniżać, przestań ustawiać siebie w jakimś 10. miejscu w kolejce i mówić, że wszyscy inni to lepiej, ważniej, mocniej, bardziej. Nie! Spójrz na siebie, doceń siebie i zacznij rozgłaszać o tym światu. No bo słuchajcie, jak świat się ma dowiedzieć o tym, że robicie coś świetnego, coś genialnego, jeśli wy o tym nie mówicie? Nagrywaj filmy, mów, rozgłaszaj, emanuj w ogóle taką energią, swoją postawą, wiecie, a wszechświat ci to odda. Jeśli zaczniesz mówić światu o tym, w czym jesteś świetny, wszechświat ci to wróci. On to potwierdzi. I ja ci to obiecuję. Więc słuchajcie, pod tym postem chcę, żeby każdy z Was napisał, powiedział, w czym jest świetny, w czym jesteś świetna, w czym jesteś świetny. Powiedz to dzisiaj światu. Powiedz to wszystkim, ok?